Cześć, siemanko, z tej strony The KranzCezik. Dzisiaj sobie pogramy w Infinite Crisis. Wydaje mi się, że była rotacja, bo, bo loguję się. Patrzę sobie. A tutaj, kurwa, no, no nowe postacie, których mogę używać. Nowej czempioni. Myślę, że będzie fajnie. O, na przykład tego nam odblokowało. Kurwa, no jakiś Blue Beetle. W ogóle pierwsze widzę, pierwsze słyszę. No ale chuj. Eee, zobaczymy. No tutaj jeszcze nie mieliśmy odblokowanej. To mieliśmy odblokowaną, ale nam zablokowali. Ten mnie ciekawi. Taki ma skin. Fajny, fajny, fajny. No to nic nie wiadomo. Każdy darmowy gracz ma tego rzeźnika pierdolonego. A tu już naprawdę ma skina zajebistego. Proszę was. Ale fajne, fajne. W ogóle jest koleś mocny. Tego nam odblokowało Flasha. Fajnie, fajnie. Bardzo bym chciał go przetestować. Wkrótce to zrobię. Nie wiem, na ile czasu to jest ta rotacja, ale ma naprawdę fajne umiejętności. Tak jak wam już wspomniałem, zajebiście będzie się nim grało. A tu ma skin. To jest jego kostium nowy. Zajebiście wygląda. No to jak wiadomo Arrow. Ale tu jest oryginalny, prawda? Starling City, River Queen. To standardowo. To o właśnie, tego nam odblokowało. Pierdolony latarnia, który jest z Czarnobyla. Koleś został tak potem napromieniowany światłem, że po prostu no słychać ten dźwięk taki. O właśnie. No. Ten też się będzie fajnie grało. Też nim będę chciał przetestować. Harley Quinn. A to nowa w ogóle postać w grze, która została dodana. Hawk Girl. Tak. Kurwa, no taka, taki chłop trochę. Ale tu, tu jest jej skin drugi. Jakiś armored. Jest Joker, którego można kupić za tysiąc dwieście bodajże. No, bardzo tani, ciekawy. Tu w ogóle dzikus, kurwa, jakiś, nie wiem. Ale to też jest taki Joker zniszczony, kurwa. O, tutaj rzeźnika kupiłem za czterysta osiemdziesiąt. Ją, ją ma się zawsze odblokowaną na początku, ale to też jak teraz nowi gracze dołączą, to mogą mieć tą postać. E, co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze? Atomic Poison Ivy, tak? O, to jest Robin na przykład. Robin jest jeszcze zablokowany, ale ma fajne skiny. Hmm. Ciekawe, jak będzie wyglądał, kurwa, w tym. Bo w tym. Kurwa, jakiś, jakiś kurwa, nie wiem, Monk. O, to jest Nightmare Robin, czyli jego przeciwność. No, ciekawe wygląda, ciekawie.
Shazam, no i za dwa osiemset. Nie wiem w ogóle, grałem w D C Universe, także była wzmianka o nim, ale kurwa nie, nie wiem, co za postać. Ale koleś jest fajny, bo e, on da tymi, e, ma władzę nad żywiołem błyskawic, także on napierdala e, no, siłą Zeusa, tak to pisze. A tu jest znowu Bóg grecki, no kurwa. No ja wiadomo, Sinestro. Zajebisty skin. Eee, może zajebiste konstrukty tworzyć. Tak jak piła tarczowa. Kosa. A to nie wiem, to, to też nie wiem. A tu jest bogini miłości. On zajebiście, bo ona tworzy takiego kurwa różowego predatora, który po prostu rzuca się w... Kurwa o, rzuca się po prostu i, i można nim, można nim dowodzić. Każesz kogo kurwa na przykład mu zaatakować, to on atakuje dany cel i ciężko go pokonać. To jest oczywiście Stargirl. Tu ma jakiś skin, kurwa, nie wiem. Ale fajnie, fajne, fajne. Dosyć skąpe, ale fajne. A to, to, to w ogóle pierwszy raz widzę. Nie wiem w ogóle, co to jest. Nie wiem nawet, czy mnie teraz słychać, ale pozdrawiam. Kurwa, ja nie wiem w ogóle, co to jest, ej. No, brzydkie w chuj. A tu jest Supergirl. Świeżo co dodana. Ale można ją już kupić. Mam co? Nie mam nic. A tu jest jej skin drugi. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. O, to nam na przykład dodało. Nowe. Jakiś arcane. Kurwa, no. Ogniem jak widać. Rządzi. O, i właśnie Supermana nam dało. Man of Steel. Z najnowszego filmu. To już w ogóle kurwa klasyczny skin. A tutaj Clark Kent. A ma fajne umiejętności, bo takie standardowe dla Supermana. Czyli ogień, ten wzrok taki laserowy. E, to się nazywa? Mm, no, podmuch mrozu. I Speeding Bullet, czyli koleś po prostu napina się, kurwa, i pięścią wlatuje w przeciwnika i tak leci nim przez mapę, kurwa. Przebija wszystko. Zajebista umiejętność. I oczywiście Super Strange, super. Może kurwa naprawdę wiele zdziałać tym Mecha Superman. Jego mieliśmy, mogliśmy go używać, ale właśnie nam zrobili rotację i nie możemy go używać już. Trzeba go kupić. To ma fajny skin. Ten był nowy kiedyś. Kiedyś, kiedyś jak dopiero zaczynałem w tą grę, miałem słabego kompa. Gra mi nie odpaliła, to właśnie był ten skin dopiero. A teraz jest ten nowy. Fajnie wyglądają. O, i tego nam też dodało. Ciekawi mi kurwa, jak to będzie wszystko wyglądało. Ale no, pff, muszę powiedzieć, że to ciekawie będzie wyglądało. To jest jego drugi skin.
Także też bym go chciał przetestować. Swamp Thing też nowa postać. Tydzień temu dodana. Świeżo. Także... No tu Wonder Woman też masz skiny fajne. Tutaj bogini grecka, kurwa. Tu jest sierżant. O, tu też ma skin taki. Też właśnie wracając do niej. Do postaci. A, tu jest laska z piłą motorową. Skin. Fajnie to wygląda, jak ona wymachuje tą piłą, kurwa. Tu jest z piłą tarczową, kurwa, rzeźnik. Ale ładnie, ładnie, ładnie. Tu jest jakaś laska właśnie, co śpiewa. Atomik. Fajnie wygląda. Mecha Wonder Woman. No, często grają właśnie e, mój team właśnie tym, tą postacią. O, tu już fajnie wygląda, kurwa. Kapitan Ameryka właśnie nie ma, właśnie nie ma tutaj dużo postaci. O, Zatanna jest tutaj piękna. Yy, no, Aquamanem też mogłem grać, ale zablokowany. Tu też jest taki, taki ataki. No i oczywiście mój, którego kupiłem, którego, na którego oszczędzałem, kurwa, kasę. I się doczekałem w końcu. Tak. Ogólnie rzecz biorąc, mm, to jest jego skin. Na pewno go kurwa kupię, bo zajebiście wygląda. No i Batman oczywiście, to, to kurwa pierwsze widzę, tej pierwsze widzę, nie? A tu jest Gaslight, fajny samuraj. Nightmare Batman, kurwa jakiś jaszczur. Podobny jakiś, kurwa. No ten ma fajny skin, tak już pokazałem. I to już jest koniec postaci, tak? Na razie koniec, bo ciągle dochodzą nowe, tak? Dochodzą nowe. No i że się będzie fajnie grało, bo mm, zrobię teraz meczyk na komputer. Jeden na jeden.
Search initiated.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kogo przetestuję? Na tego zasadnie, tak?
Please select your champion.
Czyli kurwa mać, nie wiem, kogo mam przetestować, ale chyba sobie przetestuję Flasha. Tak jak już wspomniałem. Detonate, co ma zawsze? Flash Super Speed. Nie opłaca się, bo na cztery sekundy, kurwa, tylko to już wolę mniej zaoszczędzić, ale może to będę mógł rzucać. Chociaż zastanawiam, kurwa, bo bot jest głupi. Użyję sobie tego. Dobra, Amplifier zostawię. Zaczynamy.
Fastest man alive, ready to go.
Zaczynamy.
Launch in ten seconds.
Na bota. Jeden na jeden.
Launch in five seconds.
Fajnie się zapowiada. Mhm. Tak jest. Zaczynamy.
Ogólnie rzecz biorąc, tutaj bardzo dużo postaci brakuje. Na przykład mam Clayface'a, kurwa, Super mm, Spidermana na przykład. Takich, takich, no kurwa, podstawowych naprawdę kolesi. Dwie twarze nawet brakuje. Jest umiejętność dwóch twarzy, ale nie można ich użyć. Chujowo. Chujnia, chujnia. No ale dobra. Zaczynamy. Nie się jebać, kurwa, z nimi. Tylko po prostu zaczynamy, tak?
The match begins in thirty seconds.
Tego rozjebiemy po prostu, tego bota pierdolonego. Głupiego śmietnika. Nie wiem, czy mnie słychać, ale dzisiaj będzie już lepsza, lepsza jakość, bo... To jest... Będzie lepsza jakość, bo... bo... Mm, no bo... No, bo, bo tak zamierzam.
The match begins in ten seconds.
Co to, co on robi? Aha, on bije, tak? Dobra. O, trzy, dwa, jeden i jedziemy.
Match initiated.
Tylko na razie muszę jeszcze te boty wyjść, tak?
Drones in ten seconds.
Drony właśnie. Rozumiem, że mi się troszkę ścina ta gra, ale kurwa, jak nie użyłam...
Can't touch this.
E,
Drones operational.
jak się nazywa? Kurwa, no tego programu do nagrywania. Mm, jak to się nazywa? Mm, nie wiem, Bandicam czy jak, czy jak? Action, sorry, Action.
Let's get moving.
Kurwa, milami trochę. No, zaczynamy. Kurwa, klepacka, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi.
Jungle creatures online in ten seconds.
Aha, dobra. Ogarniamy. Kogoś to postać, kurwa, jego mać. Ogarniamy, nie... O, ale mu jebło, widziałeś to?
Jungle creatures phasing complete.
Widziałeś to? Jebane debil. Ale mu jebło. Ale nienawidzę tego. Nienawidzę tego.
Back in a flash. Immediately.
Kurwa, nienawidzę. Muszę się wrócić do bazy, bo mnie nie uzdrowi tak na chwilę.
Back in a flash.
Chociaż nie, dobra.
This is gonna hurt.
Zapierdala. To ale bajer, kurwa, no popatrzcie. Zajebioza. Ha, kurwa. Jak się dopierdolę. Jak się wkurwię, do, dopierdolę mu. Ale nie, wolę zrezygnować, kurwa, bo...
Yep.
Our middle turret under attack.
K S jest nieobliczalny, tak? Dobra, to nie wiem, tak. Co to robi? Co to kurwa robi? Nie wiem, Super Speeda to chyba raczej nie... O kurwa. Speeda raczej nie daje. Oluju. O, pizdę. Gdzieś tutaj? A, i kogoś go ciężko trafić potem. A, jakie buty, kurwa. Pierdalaj, kurwa.
Nie potem się teleportować, bo i tak kurwa tajbana baza.
Our middle turret is under attack.
Za chuj ci w dupę. Jedziemy. Pizda już podchodzi pod to. No znając życie to rozwali na początku, ale powoli łatwiej będzie.
Right. Oh, man.
Łatwiej już potem będzie, tak, bo mój bot uspieje kurwa jak może. No po prostu tu G C, tak? O kurwa, mam mnie. Kończy się dzień dziecka, tak.
Back in a flash.
To jest, to jest proste, tak? Dobra. Dawaj, dawaj.
Oh, yeah.
Ogólnie rzecz biorąc, rozgrywka jest naprawdę fajna. Mm, tutaj, jak widać, no Flash, Flash ma fajne umiejętności, ale czekam tylko na R-kę, kiedy będę mógł użyć Speedstorm, bo to jest podobno zajebista umiejętność.
In a flash.
To po prostu kurwa tak dużo pojeby.
Ready for infinite math?
Wypierdalaj kurwa.
And you thought I was fast before.
Ci tak dupa w śmieciu.
A new personal best.
Rozmarzę cię i kurwa leży. Ładnie, ładnie klepie tu. O, ładnie.
Fastest man alive coming through.
Ła. Ale ma kurwa serię uderzeń, chłopie. Jak, jak Tyson, kurwa.
Faster, better, stronger.
Już takiego knockouta powinien mieć.
Oh, yeah. This is gonna get fun in a hurry.
Pierdolnąć kurwa kolej. Ale uderzenie ma bogate, kurwa, naprawdę.
Post haste.
Zajebiste. Chyba skurwiam, skurwiam, bo tu.
Flashback, force equals mass times acceleration.
Ho, O ma pilnicia, kurwa, stary. Ty weź rzeźnik, kurwa, no rzeźnik.
They won't catch me.
A, uciekaj. Teleport, chociaż nie dobra. Się zregenerujemy tu. Poczekamy i zadupcamy znowu.
Way ahead of you.
Całą pełną mocą, kurwa, no. A, skoro widzisz, bot kombinuje, kurwa, bo, bo siedzi kutas w tym miejscu i bije, nie? Kurwa, ale wam cić podaję. Pololo. Szkoda, że nie... O kurwa, mój błąd.
Be right there.
Our middle
kurwa. Tak, uciekaj, uciekaj.
Back in a flash.
Kurwa śmieciu. Beast.
Already there.
Się. Lecimy znowu. Pełną parą, kurwa, tam wparujemy jak burza. Tam do flesza należy. Zresztą, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, czy gorzej. Ale tak nadal improwizuję, tak? I'm, I'm try, tak? I'm try. To się kurwa mówi. Chodź tu chuju. Ty dupcy za chwilę. To najgorsze, że level kurwa boss bot wbija, ale on tak bije też jak ty kurwa bijesz, to on też bije, nie? Tak, tak kurwa jest. Sieczka na zmianę, kurwa. Właśnie to niby, niby dobra, ale bot ma większe takie, o, zdecydowanie większe szanse.
On it.
Kurwa, no widzisz? O, market. Markowany, kurwa. No wierzę mi za chwilę, że dupcy i tak.
Can't touch this.
Ale kurwa, kończysz ci do dupcy kolejny.
Too fast.
Denerwujący idioto.
Oh, oh man!
I chuj.
Left your speed.
Ta pierdolona wieża mi strzela.
Back in a flash.
Ale mam tak, tak dobrze, bo nabija poziom, tak?
Let's get moving.
No i coś czuję, że będzie ciężko. Bo jeszcze ogarniam, ale czasami mam zajebistą strategię na takich typków pojebów. No to już mi dopadli wieżę, to mi za chwilę rozkurwią.
Our middle turret is under attack.
Bo ten pojeb znowu przyszedł. Ale tu się właśnie erkę wykorzysta.
Immediately.
Debil, to widzisz? Ja pierdolę, mi wkurwia takie typy. Już po tobie śmieciu. Nie miałem zabić, kurwa, i tak ci to jebie teraz. Teraz się jebany. Ach. Jebany nie fart. Nie wiem, nie lubię właśnie tego. Działka są takie kurwa mocne na mnie, że to jest kurwa pora. Ale dobra. Mówię, że mnie jak rozkurwią, nawet pojebę z bohatera. Nie dobrze, że coś trzeba wymyślić, kurwa. Trzeba wymyśleć. Ale myślę, że to jest, to jest plan strategii.
I can do better this time, I know it.
Myślę, że to jest plan strategii. Jak to kurwa dorwę za chwilę. E, nie wiem, czy mnie słychać, czy nie, ale... No, ale to jest tylko kwestia czasu, to będę lepszy sprzęt i można kurwa grać, tak?
Yep.
Ale kurwa najebał mnie.
You thought I was fast before.
Tego kurwa leje, ty. Jeb, kurwa, jeb. To jak uciekł, to jak kurwa uciekł śmieć. Jebany chuj. Tępy jebak. No ciekawe, już tą działko kurwa dorwie. To jest nierealne, kurwa. Boże. Mhm. Dobra.
Right.
Jeszcze ani raz mu nie zagroziłem, kurwa. Ani raz jeszcze. Kurwa. Ja nie lubię botów pojebanych. Jest jeden na jednego.
Our middle turret is under attack.
No już mi kurwa. Jest pan, kurwa.
Our middle turret has been destroyed.
Na dupę mu. Patrz, patrz, patrz. Wiesz, kurwo.
You have defeated an enemy.
Slowpoke, try again.
Kurwa, śmieciu jebany. Wszystko ma chyba plan, nie?
Oh yeah.
Jak mu wydupcył wieży jebany. No spore, sporo obrażenia zadaje tej wieży.
In a flash. Here now.
Wieża nie może obciągnąć. Powoli. Ale dupca. Cześć to?
Man.
Skurwysyn. W kosmos mu wyjebał. A, przyszedł i pojeb. Który ma level?
Fastest man alive coming through.
Tak, ten, ten, kurwa. No i rządzę levelem, nie? On ma dziesiąty, kurwa, H P spokojne, tu można się tylko przenieść, żeby kupić. Kurwa, kupię, kupię. Kupię, kupię, kupię.
Post haste.
Tam był Deathstroke'a miecz, kurwa. W tych umiejętnościach. Fajnie to wygląda. Tam mu najebie zaraz. O, kurwa, jeb, jeb. Trzeba włączyć ochronę przed nim. Zawsze jak się z tym pojebem lejesz, nie? Bo ten pojeb zawsze stosuje te kurwa te same taktyki. Tę samą walkę. Patrz, patrz, kurwa. Tak kurwa nie kombinuje. Ale on już śmierć, on już śmierć, tak?
Too fast.
You have defeated an enemy.
I'm running circles around these guys.
To już kurwa siewka i się tu gromadzą tak powoli.
Thought I was fast before.
Jeb, jeb. Leżysz, kurwo.
They won't catch me.
No i tu mam już wojsko. Także o właśnie, to już można wyjebać mu. O, o, pis, kurwa. Świetnie. Jeb. Łot, kurwa.
Myślicie, że to jest moja strategia, tak? O kurwa, to już. Wololo. Ale mi piznął.
Back in a flash.
Jebany chora. No jedną śmierć już mam, drugiej już nie będę, nie mogę mieć. Kurwiej. Nie kurwiej? Kurwiaj? I pięknie, pięknie.
Be right there.
Kurwa. To się czai na mnie.
Back in a flash.
Dobra, ale spoko. Mamy przewagę, bo ktoś kurwa pilnuje, to, to jest taki zjebek. To jest taki zjebek. Mam nadzieję, że się wam odcinek podobał. Jutro prawdopodobnie będzie z Zielonej Latarni albo Spy- Supermana.
Already there.
Także no, lajkuj, komentuj, power radę, damy radę, tak? No, słowa kluczowe. Także trzeba odśpiewać swoje, tak? No chodź kurwa, chodź, chodź, chodź. Że cię śmieciu nie widzę, kurwa. Ty pojebie. Kurwa, to mi da. Je. Patrz, patrz, patrz jak ucieka. O ty chuju. Gdzieś to? Myślę, że mu nie jebnę. On my... Oj, w dupy, kurwa. Myślał, że mu nie jebnę. A jednak tu się... No, tu się jednak, kurwa, jebnął, tu się jebnął, wyliczył się i to bardzo. Dobra, chuj, wystarczy mi tyle H P. Myślę, tak myślę. Też jest jeszcze trup. dwadzieścia pięć sekund, panie. Co mi się kurwa zrespi, to... Hopie. Hopie. Ma kurwa szans, żeby wstać, kurwa. Śmieć.
Can't touch this.
A za dużo nas tu jest. No dojebie za chwilę. Dobra, patrz kurwa. Dobra, bo ma takie mocne punche, kurwa, że... <laughs> No hu. Tu ich obkrążę, kurwa, zaraz śmietniki. Ładnie wyczyści. No kurwa, Flash jednak ma tą pierdkę w sobie.
Let's get moving. Back in a flash.
Iść, nie iść? Iść, kurwa, sobie nie iść. Je, kurwa. Rozwalę mu to wieżę. Jeb. Wiesz, i dupa. No uruchomi się to za chwilę. Wow, wow. Chłopie. O kurwa, przejechał.
Won't be long now.
Jest, kurwa.
Immediately.
No, muszę rozjebać tą wieżę, żeby... Kurwa. Gdzie on poszedł, pojeb... No, tu mnie zgładzi za chwilę. Wow.
Yep.
Fuck. O, da się H P sypie, widziałeś to? Kurwy. Stay down. Kurwa. Jak to się tam mówi. Dobrze, bo już idą te elity. Ło, kurwa. No za chwilę przyjdą już te potężniejsze, jak rozwalę to. Przyjdą tacy kolesie, kurwa. O, właśnie one. To już będzie miał koleś, kurwa, przeprawę. Elite Soldier. To już, kurwa, nie są przelewki, tak jebią. Szkoda jest mocny, nie? Czempion zawsze rozdupcy taki, ale to, to kurwa tacy nie ma szans. Dobra. Boty za chwilę będą wychodzić. Ja się dopiero za piętnaście sekund zrespię. To już idą następni, kurwa. Produkt w chuj. To już idą do wieży. Wieża za chwilę już się uruchomi, jak zacznie nadupcać, kurwa, to już jest koniec z nimi i opie wszystkimi.
We can't lose. Let's do this.
Mam nadzieję, że się odcinek podobał.
Right.
Po raz kolejny to, to powtarzam. No oby, no oby. Bo, bo, bo jednak, no, no staram się w chuj. O, ale kurwa rozjebałem. No i jest dupca, no i to jest właśnie to, no kurwa, koleś dupca. Przecież ja też dupcałem i ale jakoś przeżyłem. Idzie w ślady, tak? Idzie w ślady. Się, o kurwa. Co kurwa? Co ty mi chcesz, chcesz zrobić, kurwa? O i to, to jest właśnie to, kurwa. Oni robią to samo. Zawsze to samo, śmieć jebany. Takimi o kurwa.
You have defeated an enemy.
To już jest, mi się wydaje, że końcówka. Nic nie wiadomo, tak? Nic nie wiadomo. Czy się czy troszkę będzie. Ładnie, ładnie. No, jak zawsze tak, in a flash, tak? Czyli jeb, jeb i jeb. Ale tu następne jebaki przyszły. A kurwa, to już jest koniec. Jeb, kurwa, to no, tak przegrają. Jeb, kurwa. Dzięki za obejrzenie filmiku. Myślę, że się podobał. Flash przetestowany, tak? Co to znaczy? No, przetestowany, no kurwa. To, to, to jednak. Ale Flash naprawdę, on ma dobre. O, co on mi zrobił prawie? On ma dobre punche, punche, tak? Punche, to się mówi. No, no świetne, świetne.
You have defeated an enemy.
Tu mnie dojebali, ale to, to nic.
You have been defeated.
Kurwa. To następni idą, to, to, to myślę, że to już jest koniec. Jeżeli się podobało, no zostaw tą łapkę, no zostaw, zostaw, tak? Subnij może, jak się podobało. Także no, no dzięki za grę. I, i, i jutro będzie odcinek z mm, Zieloną Latarnią prawdopodobnie. A Superman zostawię sobie na koniec. Także dzięki i na razie.